Wow, ale waruneczki. No nieźle, tu jest tak 20 centymetrów. No i mówię, o, jest super. I zacząłem fotografować w innych proporcjach i wtedy odkryłem, że to jest całkiem fajne. <laughs> Ojej. Tego śniegu i warunków to dzisiaj mają. Więc wiecie, co się z tym zacznie robić. To będzie takie... No zresztą ja to już mam całe mokre, nie? Co to w ogóle jest? Chyba o. No to będzie dzwon. No i mi brakowało właśnie takich głupot. <laughs> No dobra. Jak widzicie, stoimy na tej kładce. No i bierzemy aparat. Kadr przyszykowany. Pyk. Mamy. <laughs> Cześć, tu Wojciech, czyli pozytywny fotograf. Ja pierdzielę, ile śniegu. <laughs> No ja 2 dni temu wróciłem z Berlina i tam nic, nie? No tu patrzcie, co się dzieje, nie? I tu jest hybryda generalnie. Stary model odśnieżania nie działa. Trzeba to niestety ogarnąć ręcznie. Ale widzę, że temperatura jest pozytywna, bo śnieg jest mokry. No, osobówka to się odśnieża, powiem wam, sekund 5. <clears throat> No, zaraz to będzie. Ładnie nie jest, ale jest skutecznie. O, ciach. No, jadę do znajomego. Zobaczymy, jak będzie wyglądać trasa. Może się uda po drodze zrobić jakieś zdjęcia. Zapraszam. No. Wiecie co, pojechałem trochę i zawróciłem, bo są tak masakryczne warunki. Zresztą ze znajomym gadałem przez telefon i on mówi, żebym się zastanowił. Godzinę byłem w trasie i to nie ma sensu po prostu dzisiaj. Śnieg ma przestać padać do jutra. Dzisiaj ma być jeszcze katastrofa, natomiast tam, zaraz, zresztą zaraz. Chodź tu, chodź tu, aparaciku. <clears throat> Tak jest. Tam chyba, no przyjeżdżałem, teraz jadę jakby z powrotem na dom i skręciłem na Górki Wielkie i widziałem na moście i zawróciłem. Widziałem fajny widok na Wisłę. I mówię, o, może po prostu pofotografujemy sobie taki świeży, zimowy krajobraz. Co wy na to? Chodźcie. Chyba jest gdzieś chodnik. O, tu są jakieś wydeptane, żebym ja znowu nie łamał przepisów. Albo one, żeby nie łamały mnie. Wow, ale waruneczki. No, no, no. Musicie to zobaczyć. Berlin Berlinem, ale takie rzeczy to ja lubię. Jest ciepło. Zobaczcie to. Tutaj niestety są druty wysokiego napięcia, więc Lipton Ice Tea, ale tutaj to chyba też jest. Tutaj, nie? Zobaczcie, jakie czady są.
Dzisiaj, ile to będzie możliwe, to będziemy się ograniczać do jednego tylko obiektywu, bo pada namiętnie. No nie chcę, żeby mi napadało tam do środka. Wszystko już mam mokre, ale jest super, po prostu tak się cieszę. W ogóle mega mi brakowało tych vlogów dla was. Mega. Ja was mega przepraszam, to nie była Wisła, tylko to była Brennica. Ja powiedziałem Wisła, bo jechałem i widziałem z Wisły na Wisłę widok i to mnie zainspirowało, żeby robić ten odcinek, ale to mało ważne. Jedziemy dalej. Dzisiaj jest tak niesamowity opad śniegu. Ja, tak jak mówiłem na początku, miałem jechać do kumpla, <laughs> ale to jest nie do wykonania, nie? Tu po prostu ludzie co chwilę gdzieś stają, w ogóle naprawdę jest taki opad śniegu, a w Berlinie pamiętam, spadło im 2 centymetry i było o, koniec świata, koniec świata, nie? <laughs> Jedźmy. Uff. Zobaczcie, jakie są warunki. Ja tu się miałem biedę normalnie wyminąć z jednym samochodem na drodze, bo nawet nie widać, gdzie się droga kończy. Można wpaść do zaspy, ale weźmy tylko aparat. Weźmiemy sobie aparat, co? <clears throat> Tak. Ciach. Wydaje mi się, że w tamtym kierunku jest jakaś kładka nad Wisłą już? No nie wiem. Nad wodą. <laughs> Pięknie, nie? Przez ostatnie 12-13 dni byłem w Berlinie. Przez 11 dokładnie, plus dzień setupowy, mieliśmy bardzo trudne zlecenie. Ja oczywiście jechałem tam z mocnym postanowieniem tworzenia dla was odcinków i mam nadzieję, że w przyszłości się to da zrobić, ale tym razem po prostu nie było takiej opcji. Pracowaliśmy od rana do wieczora, tak po 10 godzin, 9, a potem się jeszcze siedziało nad zdjęciami. Ja w sumie zrobiłem 30 tysięcy zdjęć w 11 dni, ale o tym zrobię wam osobny odcinek, bo jakoś podsumuję po prostu te odpowieści. Pokażę wam zdjęcia, ale póki co jeszcze nie mogę tego zrobić, bo one muszą zostać użyte przez klienta. Jak one wyjdą w eter, to wtedy wam coś pokażę. I brakowało mi takich dni jak dzisiaj. Brakowało mi właśnie takich miejsc i brakowało mi tych rodzajów spaceru, do których się ostatnio przyzwyczaiłem, nie? Czyli bierzemy aparat, szukamy jakichś miejsc i po prostu fotografujemy. Dzisiaj miałem być u znajomego, ale przed chwilą rozmawialiśmy przez telefon i ja mówię, stary, warunki są takie, że to jest nie do zrobienia, żeby tam dzisiaj do ciebie dotrzeć, więc umówiliśmy się na jutro. Więc jutro od razu też będę miał fajną okazję do jazdy i robienia zdjęć. W piątek, słuchajcie, może w końcu już moje auto wróci z naprawy, bo Citroena już tam mocno motywuje do tego, żeby się określili, bo już PZU stwierdza, że 3 miesiące <laughs> jazdy na wypożyczanym samochodzie to może być dość. Ja się z nimi zgadzam, tęsknię za moim samochodem, za spaniem w samochodzie i tak dalej. A tymczasem zbliżamy się nad wodę.
I tu zobaczcie, jest kładeczka. A widzę, że nawet uczęszczana, ale fajnie. <laughs> No, no. Fajnie, ale tu niestety nie widzę materiału na kadr. Dobrze, idziemy dalej. Jakbyście się zastanawiali, skąd tutaj są ślady traktora, to to ładnie, zobaczcie, jest tutaj odśnieżone, nie? Bardzo mi się to podoba. A mówię o tym, bo zaraz po drugiej stronie w tym momencie jeździ traktor i tą spacerową ścieżkę odśnieża. Wow, brawo. Tutaj coś do mnie zagadało. Myśmy przyszli stamtąd. Tu jest ta kładeczka. No i tu coś do mnie zagadało po prostu, nie? Zastanawiam się nad tym widokiem. Widzicie? W głąb. Jakbyśmy się przeszli trochę tą ścieżką, to ona tak dziewiczo wygląda. Ładnie to jest zapadane, może coś. Tam tak to wyszło. A teraz tu jest taki jakby znak. Chodziło mi o to i to, co się tworzy jakby za tym, nie? Taki tam radosny pstryczek. No, tego rodzaju mi brakowało, powiem wam. Dla mnie to jest po prostu najlepszy rodzaj relaksu, jaki można sobie wymarzyć. Szczególnie po takich bardzo ciężkich psychicznie dniach, kiedy jest dużo stresu, jesteście w obcym kraju, w obcym mieście, dużo się dzieje, chcecie zrobić to dobrze, to potem jak wracacie na swoje stare śmieci, za przeproszeniem, do, nie wiem, góry, bo dla mnie góry, ich bliskość jest bardzo, bardzo ważna, to ja się zaraz tak, zresztą dzisiaj widziałem, uspokajam się, zresztą ja dzisiaj widziałem na wykresie mojego snu, że po raz pierwszy od 2 tygodni się wyspałem. I to też było dla mnie odczuwalne od razu. Ja się obudziłem rano o 7:30, tak jak się budziłem przez ostatnie tam 2 tygodnie i mówię, o, jest super. <laughs> Ojej, jak mało czasami człowiekowi potrzeba do szczęścia. Przy czym trzeba sobie znaleźć to, co wam do szczęścia jest potrzebne. Bo mnie fotografia, a wam? Dajcie znać w komentarzu.
To aż dziwnie będzie dzisiaj przyznać, ale tęskniłem za tą proporcją Fujika 4/3, nie? Ona jest taka bardziej kwadratowa i mam wrażenie, że dużo lepiej służy do opowiadania historii danej rzeczy. Niekoniecznie opowiada historię całego krajobrazu, tylko takiego wycinka. Ona dobrze się nadaje do detali, nie? Z każdego aparatu jesteśmy wyciągnąć każdą w stanie proporcję, bo wystarczy obciąć troszeczkę kadr i będziecie mieli to, co chcecie. Natomiast dlaczego mówię o proporcji Fujika? Bo to Fujik wrzucił mnie w tą, czy wyrzucił mnie ze strefy komfortu i zacząłem fotografować w innych proporcjach i wtedy odkryłem, że to jest całkiem fajne. <laughs> Siup. Come on. Bum. Oh. Fajną rzeczą jest też to, że jak wychodzę na te spacery, to zwykle zostawiam, nie biorę ze sobą po prostu telefonu, nie? Zostawiam go sobie tu gdzieś w samochodzie i spaceruję bez. Jakieś to takie, daje to niesamowitą wolność, wam powiem. Jestem w szoku. Po prostu nie macie tego urządzenia, nie? Nikt w tym momencie nie może zadzwonić ani się z wami skontaktować. Polecam. Ja wiem, że to jest dziwne w dzisiejszych czasach, że powinniśmy być pod telefonem, bo coś, bo gdyby coś tam, ale na chwilę, nie? Na 10 minut. Zostawcie gdzieś telefon i przejdźcie się. Zobaczycie, jaki jest niesamowity efekt. Poczujecie się wolni. Znaczy na początku to będziecie zdenerwowani i będziecie szukać po kieszeni, dlaczego go nie ma, dlaczego go nie ma, ale jak już to przejdzie... Ojej. Nieźle, nie? <laughs> Naprawdę. Tak sobie wymyśliłem, że właśnie dzisiaj będę jeździł w okolice mostów, więc jedziemy na kolejny. To już była Wisła, jedziemy na kolejny most na Wiśle. Ulica Lipowska, coś takiego. Tylko teraz tak, ja patrzę sobie na mapę. Teraz muszę skręcić w prawo. Wow. Jedziemy po takiej wsi, że ja jadę w ogóle chyba z 10 na godzinę tylko. Super. No, ale tego śniegu i warunków to dzisiaj mają.
To mamy kolejny most, tym razem drogowy. Zobaczymy, czy tu się uda coś złapać. Ciekawie te warstwy wyglądają w ogóle. Fajnie, fajnie, fajnie. Tu bezpośrednio z mostu nie widzę nic ciekawego. Spróbuję się przejść może trochę wzdłuż trasy. Ja tak dzisiaj bardzo zachowawczo, jeśli chodzi o moje spacery, bo ja byłem chory niedawno. Na początku zlecenia byłem dość tak słaby. <clears throat> Jeszcze kończyłem się leczyć. No i nie chcę się doprawić, bo ja za parę dni znowu wracam do Berlina. Tym razem już na normalne fotografowanie reportażu w studio, więc wtedy mam nadzieję będę miał więcej czasu i możliwości robić dla was odcinki tam. Natomiast teraz po prostu są tak fenomenalne tutaj warunki i obawiam się, że jutro już może być zgoła inaczej, bo dzisiaj ma skończyć padać, a jest temperatura dodatnia. Więc wiecie, co się z tym zacznie robić. To będzie takie, no zresztą teraz już widać, że pada po prostu mokry śnieg. No nieźle, tu jest tak 20 centymetrów. No. Wlazłem pod most, bo jak tam schodziłem, to miałem wrażenie, że już jestem w korycie rzeki. I tak zaczęło pode mną chrzęścić coś. Mówię, aha, żebym ja to zaraz do wody nie wpadł. Więc wiedziałem, że tu jest piasek i tu się zainstalowałem. Kurde, ciężko mi tu z kadrem coś wymyślić takiego. Ja tak z kadrami mam, że musi coś do mnie zagadać, coś mnie musi ciekawić. Nie musi być perfekcyjne już, ale coś do mnie musi zagadać, a tu jest tak... Dalej pada. Może? Może? Ewidentnie trzeba zmykać z tego deszczu, bo to jest jednak chyba bardziej deszcz niż śnieg, bo mój puch zaczyna wilgnąć, nie? A jak puch, bo to jest bardzo taki tradycyjny puch, jak on zacznie być mokry, to on straci w ogóle swoje możliwości grzania, nie? Ciekawe w ogóle, jaka jest temperatura. 0.
No ale ewidentnie musi iść ku górze. Zobaczmy na meteo. Bo ten to się tak, ja to już mam całe mokre, nie? Ustroń, już jestem w Ustroniu? Ale numer. Ustroń. A, ewidentny opad deszczu pokazuje i on dopiero dzisiaj w nocy ma zmienić się na opad śniegu, przy czym to już będzie takie schodzące. Natomiast temperatura, no pokaż mi temperaturę. Wszystko o zero, nie? Wszystko cały dzień dzisiaj o zero odbija. Dopiero w nocy ma spaść temperatura w dół. No zobaczymy. W górach czy w okolicach gór powinny się te warunki utrzymać naprawdę ładnie. Fajnie. Może przez te dni, co tutaj jestem, uda się zrobić dla was parę fajnych jeszcze odcinków. Jedźmy dalej. Ach, powiem wam, że chyba koniec na dzisiaj z fotografowaniem, jeśli chodzi o spacery. Jeszcze gdzieś postaram się coś zrobić, bo mam naprawdę ochotę, ale czuję, że przemaka mi puch i to tak mocno, nie? Nie doceniłem, w jakiej formie ten śnieg pada, nie? On naprawdę to jest prawdziwy deszcz, niestety, i no trudno, nie? Mam nadzieję, że te warunki się utrzymają, bo fajnie by było trochę zimy. Sprawdźmy to. Co to w ogóle jest? O kurwa. Czem? <clears throat> No. Co to jest? A to jest chyba betonowe w ogóle. Co myślicie? <laughs> No to będzie dzwon. No trochę się to gibie. Czy to w ogóle jest sens wychodzić? Huh. Wpadła. Śnieg wpadł do wody. Po co to płynie, to moja zasługa, nie? Bo to... O, ja to zrzucę, nie? O. Cyk. Cyk. No i mamy... <laughs> No i mi brakowało właśnie takich głupot. <laughs> Oh my god. Kurczę. Czy tu coś do mnie zagaduje? <laughs> Ciężko się zdecydować, jak się po tym chodzi. Ja chciałem w ogóle trochę lasu sfotografować, bo przy takiej aurze, takim opadzie bardzo ładnie las potrafi wyglądać. No, zobaczcie, nie? Tylko, wiecie, tam byliśmy w Ustroniu, nie? Czyli ewidentnie w okolicach gór, nie? Tutaj jesteśmy już przy Ochabach, nie? Nie wiem, czy to już widać, ale ta zima tutaj już nie jest taka prominentna, nie? Z drugiej strony, jak robiliśmy zdjęcie pierwsze, to padał ewidentnie śnieg, bo on tam jeszcze jest fajnie w kadrze.
Widać go w kadrze. A teraz, no, teraz pada deszcz. No dobra. Jak widzicie, stoimy na tej kładce. No i bierzemy aparat. Kadr przyszykowany. Pyk. Mamy. <laughs> Jezus Mary. To, co mi się na tym zdjęciu spodobało, to kontrast gałęzi nad wodą jakby, nie? Ten prawy, tam powiedzmy ten element w mocnym punkcie prawym, to mi się tam bardzo spodobało, dlatego zrobiłem to zdjęcie. Ale to dzisiaj są radosne pstryki w ogóle, nie? Także mało fotograficznie, tak stricte fotograficznie, ale z drugiej strony czemu mało fotograficznie? Przecież po prostu jedziemy, fotografujemy, nie? To nie chodzi o zdjęcia, to chodzi o fotografowanie. Mi się to dzisiaj podoba. Dzisiaj naprawdę się relaksuję po pracy. Dlatego się uczę, powiem wam i bardzo wam polecam szukać sobie czegoś, co was relaksuje, nie? Cokolwiek to będzie, ale nie będziecie krzywdzić innych, nie? To jest okej. A wydaje mi się, że dla mnie ta fotografia to jest naprawdę super sprawa, że krajobrazowa, taka właśnie z samochodu. Ja to też często kiedyś robiłem, jak jeździłem u ojca. Pracowaliśmy razem, serwisowaliśmy komputery. To dla mnie największym relaksem było po robocie gdzieś po prostu z aparatem jechać. Jeszcze jeden kadr i kończymy. Opuszczony dom. Strzechy pozawalane. Ciekawe. Kurde, im dalej na północ jedziemy, to zaczyna przypominać wiosnę, taka odwilż, roztopy. No ale to przez ten deszcz, nie? I przez to, że temperatura dźwigła się ponad zero. Ale fajnie się to obserwuje, nie? Tam w Ustroniu, pod górami taka zima, zima, a tutaj wow. <laughs> Na koniec to sobie wyobraziłem taki kadr drzew lekko zapadanych. Tu coś do mnie gada w tej kwestii. Stoję chyba tak, że przyjadą bez problemu koło mnie. Jesteśmy na wsi. A fajnie. Ciekawe. Tu coś do mnie gada. Zrobiłem tu kilka zdjęć, któreś wam w tym momencie pokażę.
Ale się cieszę, że się udało wybrać. Pada coraz mocniej, więc kończymy ten odcinek. Bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie do końca. Jeśli zostaliście do końca, to napiszcie w komentarzu, że udało się oglądać do końca. Sorry, że mnie znowu parę dni nie było. Ale jak mnie nie ma, to znaczy, że naprawdę zasuwam, żeby tylko ten kanał utrzymać. Słuchajcie, ten kanał też jest utrzymywany przez patronów i ludzi, którzy wspierają mnie przez Suppi. Także jeśli macie ochotę dorzucić się trochę do benzyny, to zapraszam na Suppi. A jeśli chcecie miesięcznie normalnie wspierać pozytywnego fotografa, to zapraszam na Patronite'a. Linki są w opisie na dole. Bardzo serdecznie jeszcze raz wam dziękuję za oglądanie. Napiszcie może w komentarzu, które ze zdjęć podobało się wam najbardziej. Wiem, że dzisiaj to nie jest żadna górnolotna fotografia, ale to chodzi o przyjemność i o przebywanie z fotografią i o ten relaks, nie? O znajdywanie czegoś, co wam będzie dawało piękny odpoczynek umysłu w momencie, kiedy jesteście po pracy, kiedy mieliście ciężki dzień. Ja ostatnio miałem ultra naprawdę ciężkie zlecenie, o tym wam opowiem w przyszłych odcinkach, ale cieszę się, że to jest pierwszy nagrany, no nie nagrany, bo mam coś jeszcze dla was nagranego, ale to jest pierwszy w tym roku. Słuchajcie, jeszcze raz szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że wszystkim się będzie darzyło, że będziemy szczęśliwi, że będziemy dużo fotografować. Dzięki za oglądanie do końca. Życzę wam zdrowia i dobrego światła. Hej!